Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, tam w kolejnym odcinku z D B D. Dzisiaj zagramy sobie Demogorgonem, jestem dalej na P T B. E, biorę trzy jego perki i ruinę, bo poczułem, grając trochę nim, że ludzie na tym P T B dość raszują, zamiast jakoś tak sobie się pobawić, więc no. E, no jeszcze wziąłem tam jakieś tam addony, jedno jest na odnawianie się możliwości podróży portalami, a drugie zwiększa czas survivorom, żeby zamknęli portal, jeszcze biorę Blood Party. Więc dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie. O Jesus, Gideon. Chyba nie ukrywam, że to mnie za bardzo nie cieszy. Ale no dobra. Ja ogólnie sobie trochę pograłem tym Demogorgonem, nie ukrywam, że mi się bardzo spodobało. Jest jedna rzecz, której nie ogarniam, w sensie ja nie umiem poprawnie używać jego portali. <laughs> Bo ja takiegoś stawiam je i te, te teleportacje nie do końca, nie do końca wiem, jak to, do, to dobrze użyć. Ale no. I ja się pograłem właśnie trochę, bo chciałem też nabić na nim level, tam wbiłem jakiś chyba dwudziesty mi się udało, więc na kilka meczów sobie pograłem, bo właśnie wszystkie punkty wcześniej zużyłem na Steve'a. Co w sumie chyba nie było dobrym pomysłem, ale chciałem bardzo ten, żeby na odcinek mieć ten offering, ale jak to było, jak widzieliście już tydzień temu, to to i tak wyszło niepotrzebne, ale no cóż. I mi za dobrze nim nie idzie. W sensie najczęściej to nie wiem, jak dwie osoby mi się uda zabić, to jest po prostu świetnie. W jeden mecz mi się udało tak bardzo fajnie zagrać, zabiłem wszystkich. Ale tak ogólnie to mi za dobrze nie idzie. W tym meczu ogólnie mamy chyba dwie Nancy i jednego Steve'a, plus jeden jakiś tam gościu, co gra jakąś zwykłą postacią. Co w sumie jest spoko, bo jak gdy ostatnio grałem, to poczułem, że ludzie już na tym P T B nie grają tymi nowymi postaciami, tylko grają jakimiś swoimi i potem tylko wkurzają killerów. Na przykład ja miałem mecz, w którym... Jezu, ten gość naprawdę tak marnuje palety. Miałem mecz, w którym e, miałem chyba dwustrzałówkę jedną, jedną latarkę fioletową i w ogóle było nieprzyjemnie, <laughs> więc no. Ale tutaj się zapowiada, że chyba będą chcieli normalnie grać. Ale nie podoba mi się, że ten Gideon jest. Ogólnie będę chciał, żeby następny mecz był na tej nowej mapie, więc ja postaram się poszukać. O, tak, jeszcze ten długi atak. Właśnie ten długi atak mi się bardzo podoba. E, pos-, będę postaram się poszukać, e, żeby mi ta nowa mapa wyszła, bo offeringu niestety nie ma, właśnie dlatego trochę też dążyłem rozwijając tego Demogorgona, ale niestety nie udało mi się zdobyć po tych dwudziestu levelach. Więc no. I w ogóle ja właśnie ten jego atak, ten długi uwielbiam, on jest po prostu taki świetny, w sensie nie do końca dalej go też umiem używać, bo on tak, tak typu na prosto biegnie, nie, i wtedy czasami surwy potrafią mi tak po prostu skręcić lekko na lewo na przykład lub na prawo i, i już yy, no ominąć ten atak.
E, ale naprawdę to jest spoko rzecz do używania jakiegoś na przykład antyloopingowo i mi się to bardzo ogólnie podoba. Wygląda tak fajnie się w ogóle drze przy każdym ataku. <laughs> Zresztą dało się już poczuć, jak gra, grałem z Survivorem, ale właśnie jak się nim gra, to jest takie świetne, że on za każdym razem się drze, tylko tak czuję, że na dłuższą metę to może być trochę wkurzające. Kurde, chciałem zrobić ten długi atak na nie, ale... Tak się, bo to jest problem w ogóle, musicie pokazać dobrze ten nowy atak, bo właśnie na tej mapie trudno się tego używa. Właśnie liczyłem, że jakaś pierwsza mapa będzie otwarta i się e, pobawimy jakoś jego umiejętnością, a tak, a potem na nowej mapie będzie tak, będzie taka zamknięta właśnie. Ale dobra. Mm. Te, spadaj mi z tą latarką. No i właśnie o tym mówię. Ta akurat nie umie świecić nią, ale tutaj latarki ja dość, dość często spotykałem. Zresztą chyba nigdy nie widziałem, żeby właśnie ktoś, kto gra tym, jedną z nowych postaci, brał latarkę. Właśnie, bo zauważyłem takie coś, że jak grają nowymi postaciami, to najczęściej się tak grają typowo, żeby sobie ten e, dodatek tam jakoś tam poodkrywać w tym P T B. A właśnie to, co, co grają tam swoimi postaciami, to najczęściej to właśnie tak no... So, bardzo często grają, żeby wkurzyć killera już. Właśnie, w sumie użyję tych portali właśnie, bo właśnie, bo ja mam problem z używaniem ich w dobry sposób i dobrze ich, żeby je dobrze stawiać, bo przy genach to tak nie do końca się opłaca, bo oni będą je niszczyć. E, wiem, że jest, da się też zrobić coś w tym stylu, że stawia się przy survivorze, który wisi i potem tak do niego wrócić, ale to jest taki trochę tunneling niemiły, więc ja tego wolę nie robić. I nie wiem, jak dokładnie to, jak to dobrze używać, ale... Kurde, już naprawili dwa geny, w ogóle kiedy oni mi ruinę zniszczyli? Hmm. Tu chyba, to pewnie była ruina, bo to dość często jest. Hmm. No i nie wiem. Naprawdę spoko te portale są właśnie na przykład na takiej mapie, to żeby pomiędzy piętrami podróżować w sumie. Tylko właśnie ja i tak nie za bardzo wiem, jak je dobrze ustawić, więc no... Ej, kurde, nikogo nie widzę. Mm-hmm. Tu ktoś robił gena. Ech. O, Steve. Nie ma ukrywania się przede mną. To był ten Steve, co chyba marnował palety, więc w sumie spoko. Ej, dlaczego ty nie pobiegłeś do tej palety? O.
W ogóle też spoko, tak sobie trochę myślę, że na jedno używanie też tego ataku jest, e, nawet ma się dość blisko tego Survivora, bo on w ogóle ma taki potężny hitbox ten atak, że no... I też w ogóle poczułem, że da się uderzyć dwóch Survivorów tylko naraz nim, bo raz gdy miałem takich miłych Survivorów, co mi teabagowali przy bramie i użyłem tego ataku, to chyba walnąłem nawet z trzech naraz. Więc to jest też ciekawe, tylko tak najczęściej nie spotyka się, żeby oni pchali się dwóch lub trzech obok siebie, ale no to jest ciekawe, że można właśnie uderzyć kilku Survivorów naraz. Ech, o, Nancy. Hello. Dobra. Mm. A to jest paleta. No dajesz. W ogóle też widziałem, bo też e, przejrzałem w ogóle addony e, tego Demogorgona e, na tym, na, na kyfie. I zobaczyłem, że jego czerwone addony to są takie właśnie, że jeden czerwony addon w ogóle pozwala niszczyć palety tym jego atakiem i to jest właśnie ciekawe. Właśnie ja oczywiście nie zdobyłem tutaj... Co ja zrobiłem? Ja oczywiście nie zdobyłem tutaj żadnych czerwonych addonów, bo mam dopiero dwudziesty level na nim, więc tak trochę trudno, żeby coś dostać, ale to jest ciekawe. Jeszcze drugi chyba pozwala widzieć poświaty survivorów, gdy się przenosi portalem. Więc to też jest ciekawe. A tak to ogólnie mam głównie addony na takie różne pierdoły, typu tam skracanie stawiania czasu portalu, ilość portali i tam jakieś takie różne takie statystyki. Ej kurde, bo... A, w ogóle mi portal zniszczy. O, siema. A ty jesteś ty z tą latarką. Fuck. Tak, to jest też niefajne, że... Niefajne. No ogólnie jak się nie trafi Survivora i się uderzy w jakąś ścianę tym atakiem, to jest trochę tak jak właśnie jakimś hillbillim. Fuck, co ty robisz? Naprawdę? Ach, no. E, no po prostu coś jest stuna właśnie w takim momencie, właśnie tak samo jak Hillbilly lub Kanibal. Ale, ech, nie, nie lubię tej. Chwilę, ja zrobię. Ona przeskoczy? Ej, naprawdę ona pobiegła dalej. Chwila. Ja ją muszę uciupać, bo... Ej, no kurde, ona jest inteligentna. Nawet nie, kurde, niszczę tę paletę. <laughs> Ja naprawdę nic nie jestem w stanie zrobić. Dlaczego nie mogę właśnie mieć takiego meczu, jak raz miałem samemu, że udało mi się tak ładnie wszystkich ubić i, i było tak pięknie. No chodźmy do tego, bo ta Kate, Kate, ta Nancy jest taka niemiła, więc... <laughs> Naprawdę czarna? Ej, dobra, ta czarna mi się podoba.
Ona, ona bardzo fajnie, <laughs> fajny ruch zrobiła. Rzuć znowu źle. Mm, naprawdę. Kurde, to będzie się znowu lupować, tak? Albo? O, haha. Porobiłem ją, dobra. <laughs> Tylko właśnie na tej mapie tak trochę trudno będzie jest mi używać tego jego ataku długiego i chciałem tak się nim pobawić, bo normalnie gdy już sobie nim trochę pograłem kilka meczów, na początku w ogóle nie umiałem używać tego ataku, jak sobie pograłem kilka meczów na tych, na tych otwartych mapach, to ja w miarę go często używam i on naprawdę jest potężny. Ale właśnie na zamkniętej to ja nie wiem, jak to dobrze ogarnąć. Ale no cóż, o, jak fajnie. Tak się tepnąłem, żeby się tepnąć, ale trafiłem na Nancy, tylko to jest ta gówniana Nancy. Ej, czy ona jest... Ona tam została... Nie wierzę w siebie, nie? Ale dobra, w sumie weźmy tą z apteczką, bo ona chyba jest normalniejsza. <laughs> Się nie jest taka wkurzająca. Ale no, albo właśnie na mnie wbiegnie, no to, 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 to na pewno mi się ten cel bardziej podoba niż Nancy z latarką. No i co najmniej dwie adrenaliny jeszcze tutaj mamy. Po prostu... Właśnie dlatego mi się nie podoba granie na, na tym P T B, bo... Weźmiemy chociaż tego typa. Eee, bo po prostu naprawdę ludzie na pewnym etapie, właśnie poza takim początkiem tego P T B, gdzie wszyscy bawią się postaciami nowymi, to jest dużo osób, które po prostu tak tryhardują potem już, że właśnie to się dzieje tak jak tutaj i są takie mega niemiłe latarki. Więc no po prostu świetnie. Dobra, chociaż tego Steve'a mam. Nie wiem, który on raz wisiał, choć drugi wisiał, bo ja w ogóle tu nikogo praktycznie nie powieszałem. Tak? Nie, ty giniesz, dobra. Mamy jedną osobę zabitą. <laughs> Więc nie jest tak mega fatalnie, jest tylko, jest tylko bardzo źle. Ech. Ale nie, na pewno że ten Gideon się wylosował. No idź sobie. No. Walny portal. No, nie poszło za dobrze niestety. No dobra, następny będzie, e, postaram się, że to była nowa mapa, więc to trochę po, poszukam. No druga, trzecia ranga, nie? Więc tutaj właśnie... Właśnie to jest też problem tego P T B, że on, e, że podczas P T B nie losuje się survivorów w twojej randze, jak się gra, no, nie, nie ma podobnych rang, tylko właśnie tu chyba z całej puli, bo jednak aż tyle osób nie gra na P T B co w zwykłej wersji, więc oni chcą skrócić czas wyszukiwania meczy. Ale dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie na nowej mapie. Dobrze, słuchajcie, mamy nową mapę. Nie zajęło mi to jakoś mega długo, o dziwo, znajdywanie jej. Chyba za trzecim razem mi się udało. Więc dobra. Tak, mamy tutaj piękny portal.
Ja trochę wątpię, że mi jakoś dobrze poszło tutaj. Bo ogólnie ja na tej mapie się mega nie umiem odnaleźć dalej, że trochę, nie wiem, w sumie też jakoś nie grałem mega dużo właśnie na niej, bo mi się trafiła, nie wiem, killerem dwa razy. Ale poczułem, że tutaj, o właśnie, o chyba te miejsce, nie, to nie jest te miejsce, ale takie jedno, gdzie są właśnie takie do góry, gdzie się wchodzi, to jest w ogóle, tam są takie świetne lupy okienkowe. Ja mam nadzieję, że survivorzy tutaj nie będą mieli ich wykorzystywać, bo jak ja spotkałem takich, którzy potrafili, to po prostu nie potrafiłem ich dogonić za nic w świecie. Jak już doszli do tej lupy i zaczęli ją wykonywać, to po prostu się nie dało. Więc no... Ale to jest taki plus tutaj, że oni mają problem z paletami, bo no tu wokół tych palet tak się za bardzo nie da lupować i najczęściej to polega na tym używanie palet, że po prostu je marnują, tak jakby, więc no. Ale tak tutaj tak trochę inaczej się nie da, więc no to, to tak to trochę tutaj inaczej trzeba grać w ogóle na tej mapie. Ja muszę iść tam w ogóle do genów jakiś patrolować. W ogóle tam jest moja ruina. To jest spoko, że na tej mapie teoretycznie jest trudno znaleźć ruinę, ale jak ja tutaj widzę, to ona już jest, jest tuż przy genie, którym go już ktoś zaczął robić. Więc po prostu epicko. Gdzie ta osoba w ogóle poszła sobie? Hmm. Nie, bo jak tu nic w tym meczu całkowicie nie zrobię, to przypał <laughs> będzie. Wie... Hmm. Ja jakoś tak mega słabo te portale stawiałem, bo do dużej części mapy nie da się dostać nimi. I w ogóle tak sobie poczułem, jak się grało na niej trochę już, na tej mapie, to ona wcale nie jest taka mała, ona jest tak naprawdę duża, tak szczerze. O, tu jest ta lupa i tu mogę już mieć przesrane. Dobra, niszczę tę paletę. W ogóle, czy ktoś tu mi co chwilę mnie przywołuje i czy ktoś naprawdę tutaj spotkałem jakiegoś gościa, który naprawdę jest taki toksyczny, że będzie mnie teraz sumonował. O dobra, walnęliśmy ją. Mm. I naprawdę ktoś specjalnie przechodzi przez jakieś okienko, czy tam robi cokolwiek przez szafkę pewnie. I no i sobie ten, nie? Chce mnie po prostu wkurzać. E, bo... Aha. W ogóle też poczułem, że te ślady tutaj się tak dziwnie pokazują na tej mapie. Ja czasami nie potrafię ogarnąć, gdzie ktoś pobiegł. Ale skąd on się tu wziął? No, ja czuję, że będzie fatalnie.
Mhm. Bardzo fajna paletka. O dziwo mi tej ruiny jeszcze nie zniszczyli. To jest w sumie widoczna. Dlaczego ja myślałem, że on sobie gdzieś już dalej pobiegł? Nie, jeszcze nie używam mózgu teraz. Bo oni właśnie tych palet od razu używają, bo to jednak trochę inaczej się nie da, a ja właśnie tak głupio jeszcze wpadam w nie. Mm. Jej, przynajmniej będę miał dużo za niszczenie palet. Dajcie się powiesić. Czy on naprawdę tak chamsko od razu skrzynkę przeszukuje? Okej. Okay. E, nie wiem, dlaczego on to robił, ale mi się to nawet podoba. W sensie przynajmniej go schwytałem. I tam jeszcze kogoś chyba widziałem na końcu korytarza. Tak właśnie najgorsze jest też to, że w poprzednim meczu miałem Gideon i teraz w ogóle mamy taki odcinek dwóch zamkniętych map. A to trochę tutaj tak czuję słabo, jeżeli chodzi o tego Demogorgona. Właśnie i zbliżenie tego jego długiego ataku. Przynajmniej ja nie potrafię tego na takich zamkniętych mapach robić. Aha, super. W sumie tepniemy się tutaj jakoś tam w miarę blisko tego gena, co został naprawiony. Tak, ściągnęli mi go oczywiście w tym czasie, ale... O, ktoś tu jest. Czy ja idę w dobrą stronę? E, tak, chyba. Kurde, nie ogarniam tych śladów. Ja nie wiem, czy to ja jakoś ślepy jestem, czy naprawdę na tej mapie tak trochę się dziwnie rozkładają. Ej, co oni robią? Ej, oni chyba naprawdę są dla mnie aż tacy chamscy, że nie będą na mojej twarzy niszczyć portal. Nie wiem, dzięki temu w ogóle potrafię ich schwytać w sumie, ale... Ej, dziwnie tu jest. Taki właśnie, tutaj teraz widzicie, że można właśnie też od tego portala ładnie sobie odciągnąć. Naprawdę ona będzie... Czy ona chciała tak zrobić, że ja jej nie zauważę, a ona sobie tamtą ściągnie. Nie wiem. Właśnie akurat to miejsce jest mega słabe dla nich. W sensie, że killer myśli i to tutaj jest akurat słabo survivorem. I w ogóle do tego miejsca lepiej nie trafiać, tak szczerze. Siema. No blokuj. Aha, tylko was jest tu dużo. Dobra, przynajmniej tego powalimy. Aha, nie, uderzę kogoś innego zupełnie. Dobra, ale przynajmniej jeden jest powalony. I tamta mi wyglowała się, ale powiesimy tego. <laughs> Tak, oni wszyscy są wszyscy ranni. To w sumie dla mnie jest... Ee, no, dla mnie to jest doskonałe. Bo teraz może mi się uda ich poubijać. W sumie jak teraz tak myślę, to na jedno lepiej, żebym, gdybym miał teraz Nurse Calla niż ruinę.
Bo ta ruina mi za bardzo nie przeszkadza w naprawianiu genów, a teraz tak to bym przynajmniej wiedział, gdzie się leczą. A tutaj widać, że na sto procent się leczą i zaraz się uleczą wszyscy. Ach, o, o, siema. Dobra, pobiegniemy za nią. O, jak fajnie. Aha, tylko że... Tak właśnie, bo mamy chyba z trzy Nancy, nie? <laughs> Więc no... Wesoło. Ale spoko, udało mi się tą ubić. Tylko trochę... Dobra, nie, nie będę go tak jakoś tunelował. W sumie tam kolejną Nancy bym sobie wziął. A czy on w ogóle się... Ej, oni są chamscy dla siebie, bo on się w ogóle ściągnął tym, tym Deliverance. Ja nie wiem, czy czasami to nie było, że ta Nancy przyszła po niego, a on się na jej oczach ściągnął. O Jezu. Rozumiem. Co tu się dzieje w ogóle? Oni by, gdyby nie to, co robią teraz, to oni by mnie na easy w ogóle porobili. Naprawdę? Tak, ja tutaj nie chciałem jej jakoś tunelować, ale jak oni aż tak bardzo ją leczyli pod tym, no to bez przesady. Ja... Ej, chwila, czy... A czy oni ją zdążyli uleczyć? Ostatecznie? Ej, nie ogarniam. Fuck. Ej, co ty mi wchodzisz? Ej, nie ogarniam ich, nie? <laughs> Dobra, przynajmniej mamy ciekawy mecz i... What? Co tu się wydarzyło? Ej, ona mi skoczyła przed twarz. E... Mhm. Ja nie wiem, co oni tu robią. W sensie, taka miła odmiana po tym, jak poprzedni byli tacy niemili, zwłaszcza ta z latarką. Ale... Nie ogarniam. Dobra, w sumie tam to sobie idź. Się jeszcze prawie bym kolejną ubił. Tak, fuck, pobiegłem tam, gdzie nie mam, nie mam jak się dostać do haka. Zlamiłem. Bardzo zlamiłem. Ale pójdźmy za Nancy, żeby nie, nie brać tego Steve'a już aż tak. Bo on chyba już umiera, więc w sumie no. Na razie go zostawię. Ale też spoko, że mi jeszcze nikt nie zrobił takiej potężnej lupy takiej <laughs> właśnie. W sumie to było spoko, bym wam pokazał, jak to wygląda. Bo to naprawdę jest smutne, jak ktoś potrafi tego używać. Ja na razie spotkałem się chyba z dwoma, z, miałem dwa takie mecze, żeby ktoś tak ładnie tej lupy użył. To chyba właśnie były oba mecze na tej mapie, bo ja grałem, udało mi się tylko dwa mecze zagrać na mapie, na tej mapie killerem. Och, i tu ona jest. I... Aha, a ta sobie od razu skoczyła. Tak właśnie, bo problem tej lupy jest tutaj taki, że tu w ogóle są po pierwsze dwie palety, a po drugie Jak jest to okienko, to ono jest dość daleko, więc ja zanim sobie zejdę, e, wejdę na te schody, to ona mi zeskoczy e, z tego okienka. A jak będę chciał ją tak trochę, no nie wiem, no tak porobić, to ona nawet nawet zeskoczy z tego okienka, a ja się cofnę, żeby ją tak, wiecie, uderzyć, gdy ona już spada, to ja tak już zdąży spaść i uciec. A jak ktoś ma balance landing, to w ogóle jest świetne. Właśnie mi się wydaje, że ta mapa jest po prostu epicka na balance landing. I chyba właśnie no naprawdę można, bo jest ty, tyle tych okienek. Mm, zły wybór. Mm. Bo naprawdę się tutaj gonią przy tej, która wisiała tu przed chwilą. Ale oni są... Są dziwni. Ale wy wiecie, że ja z wami nie farmię, nie? Ani nic. <laughs> Tak, tu jest właśnie te takie też przejście. Właśnie ja myślałem, że go teraz porobię, bo że on tak wszedł, bo tam w sumie widziałem właśnie, jak to wchodził. I... Kurde, nie dał się przez okienko tak. To miejsce też nie jest takie jakieś przyjemne. Ale właśnie myślałem, że go tak porobię i tam on będzie tam utknie tam, a to, a to nie, okazuje się, że to nie jest jednak takie przejście bez wyjścia. E... Co się dzieje? Gdzie on polazł? Aha. Ech. Bo na tej mapie trudno jest używać tego ataku, bo on co chwilę może gdzieś skręcić. Się, ja pamiętam, że tutaj jak grę e, byłem Survivorem, to tutaj widziałem jakieś miejsce, w którym nie ma, nie ma nic, a... Okej. A jest taki prosty korytarz. Teraz jakoś nie widzę, żeby oni taki, w tym korytarzu jakoś utykali. I tylko zawsze mają gdzieś przejście, więc no. Ale ta naprawdę się wydaje jednak duża w sumie, jak tak się pogra, bo ten, ten, ten parter jest naprawdę spory. No te pięt, piętro jest takie mega malutkie, na którym jest tylko właśnie gen i paleta, ale ogólnie cała mapa jest spora i dodając do tego, że ona jest zamknięta, chyba nie będę tej rannej gonił, jednak aż taki już nie będę. Fuck, nie umiem tego ataku. Jest zamknięta, to naprawdę się tak zgubić tutaj. I w sumie jest takie mega poczucie, że ona jest taka bardzo przes-, e, przestronna tutaj. Ej, no nie, ani razu nie użyję tego ataku dobrze w tym meczu. Czy ty mi właśnie teabagowałaś? Nie, ciebie to ja muszę ubić. <laughs> No. Ale w sumie to miejsce jest takie nawet trochę do lupowania się w miarę przez to, że tutaj jest te pomieszczenie obok. Tylko że na jedno to nie jest taka bezpieczna lupa o tyle, że e, oni trochę mają trudno zobaczyć killera. Jak się gra Survivorem, to trudno zobaczyć killera, bo jednak to jest przez ścianę. No ogólnie te lupy wokół palet są bardzo niebezpieczne. A ty nie, drugi raz ty wisisz. Ech.
Czekaj, ona... Czy ona tu tak pobiegła? A tutaj gdzieś pobiegła. Tak, bo zostały nam tylko trzy Nancy. Nie wiem, którą ubiłem, tak szczerze. Ale <laughs> przynajmniej użyłem drugiego ataku. A umiera już. A ty nie... Chyba ją stunelowałem, ale nie jestem pewien. Sorry. Eee... W ogóle ja tu portalu nie, nie używam. A przydałoby się, tylko oni mi już... Ach. Że nie wiem, czy czasami gdybym tego ataku zaczął tak wcześniej używać i bym wcześniej ogarniał, że przydałoby się go użyć. Tak wiem, że mogłem to walnąć normalnie, ale chciałem popróbować tym atakiem. E, to gdybym używał tego ataku wcześniej, to czasami naprawdę mi się wydaje, żebym mógł tak idealnie ubić kogoś. Jak ja jestem słaby w granie na tej mapie. Dobra, ja obstałem, że ostatnia osoba już pewnie wie, gdzie jest w ogóle klapa, bo ta Nancy chyba też ginie już. I no. Tak, i czuję, że ostatnia osoba sobie ucieknie. Ale dziwni oni byli, w sensie... Niechaj tak... Nie wiem, co tu oni robili, właśnie tak no. Bo oni tak typowo mega wchodzili mi przed twarz, w ogóle leczyli się i wszystko, że no... To jest dziwne. Tak, tego się spodziewałem. Ale i tak Merciless Killer, więc tak dwa pipy. Ale spoko, był fajny mecz, przynajmniej tutaj zabiłem trzy osoby. <laughs> To prawda, gdyby oni naprawdę tak się spinali, to... A tak jak tamci poprzedni, albo w ogóle bardzo dużo osób, a w ogóle druga ranga mi uciekła. Mm. Albo w ogóle jak dość sporo osób na tym P T B, jak sobie zauważyłem grając poza nagraniem, to bym raczej nie miał szans zabić kogokolwiek. Ale tak to spoko, zabiłem trzy osoby. Ogólnie bardzo mi się podoba ten killer. E, Portali nie do końca właśnie czaję, jak tego dobrze używać, ale jego ten atak długi jest świetny po prostu. Ale dobra, to napiszcie w ogóle, co wy sądzicie o tym killerze. I ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.